Witam Państwa serdecznie, z tej strony Rybka. No i oczywiście pytam się, jak tam spędziliście święta. No i tutaj właśnie został pożarty jeden gość. Także kolego, nie zaczynaj z rekinami, bo po prostu zostałeś pożarty. Coś tu u mnie, drodzy Państwo. Jak widzicie, wszystko jest w porządku. Tu macie teraz ujęcie z daleka. Będą zmiany. Tu zobacz, już widzicie, są dwa skalarki nowe. Oczywiście osobno były odrobaczone i będą zmiany. A jakie zmiany? Niewielkie zmiany. Po prostu będzie mała zmiana, ale to już zobaczycie po nowym roku. Tu jeszcze chciałem podziękować jednej pani. Monika prezentuje. I oczywiście trzy linki będą pod moim filmikiem za kartkę świąteczną. Bardzo miło z, z Pani strony i z Pani strony rodziny, bo wiadomo, że oczywiście taka kartka to nie S M S, czy tam napisanie na Facebooku, czy gdzie indziej. Jeszcze raz dziękuję. Tu Rio Nanaj, jak widzicie, rosną. Co chodzi o filtrację, to już wiecie, jaką mam, ale przypomnę. Tu mam napowietrzanie przez brzęczyk i oczywiście Fluvala F X cztery i Fluvala czterysta siedem.
W tym akwarium. Ciężko mi się mówi, bo, bo jestem przejedzony, tak jak może każdy z Was, ale postanowiłem nagrać. I oczywiście jeszcze wspomnę o jednym komentarzu. Jedna pani mi napisała, po co dawać żółwiowi, karmić go z pięcety, jak można mu ślimaki wrzucić. No oczywiście przed pani komentarzem ja to zrobiłem, ale oczywiście miło, że pani napisała. No i wrzuciłem te ślimaki i sobie żółw oczywiście zajada. Nagrałem Wam żółwia tak samo na tym filmiku. Zobaczycie sobie, jak śmiga, jak biega. Nawet się tego nie spodziewałem. Niech sobie dzieci, którzy będą ten filmik oglądali, zobaczą, jak żółwik biega, jak się zachowuje. Wygląda na bardzo zdrowego. Tak z żartem biega szybciej ode mnie. Coś tu jeszcze wam chciałem powiedzieć. Bo zaraz zobaczycie gupiki. Korzeń się fajnie mi za, już zatopił. Po Sylwestrze coś będę robił. No i oczywiście Państwu pokażę. A tutaj jak zwykle wszystko, jak to się mówi, po staremu. Tylko dwa skalarki doszły. No i wszystko ok. A tu widzicie, na poprzednim filmiku mówiłem o tej roślinie, o żabienicy. Dobrze mówię, żabienica była taka ładna, a zobaczcie, jak wygląda. Ale jej nie będę wyjmował z tego akwarium. Po prostu czas wyłapać młode zbrojniki, bo to one to zrobiły. One to zrobiły i wygląda, jak widzicie, cała w dziurkach. Inne roślinki oczywiście rosną. Wszystko jest ok, a czepiły się tylko tej jednej.
Dobre pokarmy dostają, ale niestety musiały sobie oczywiście zaczepić rośliny. Tu widzicie gupiki. Jak Państwo widzą, coraz więcej ich jest. Z tamtego akwarium od żółwia gupiki wyłapałem, bo już ładne miały płetwy wybarwione i dałem tutaj do akwarium. Także jak Państwo widzą, gupików coraz więcej, coraz kolorowsze ryby. Te właśnie rybki się podobają każdemu, gupiki. Bynajmniej u mnie w domu mówią, że to są najładniejsze ryby. No i oczywiście innym ludziom też gupik się podoba, bo to jest rybka kolorowa. No i ładnie się prezentuje oczywiście w akwarium. No tutaj nie będę ukrywał, dwie samiczki odeszły. No jak to z gupikami, ale się tym nie przejmuję. Będą nowe. Mam, mam jeszcze zamiar sobie donieść z dwie samiczki z innego źródła i bynajmniej z jednego samca. No i będziemy widzieć, jak one już urosną i jak będą wyglądać. To Państwo zobaczą. I tu zaraz Państwu pokażę żółwika. Postanowiłem zobaczyć, wyjąłem go z akwarium, jak on się będzie zachowywał, jak to się mówi, na lądzie. No po prostu biegał mi po ławie, ale to Państwo zobaczą. No tutaj, co tu więcej, tu filtrację mam na gąbkę i na yy, yy, brzęczyk, dlatego że kubełka nie podłączałem, ponieważ nie chciałem, żeby młode rybki wciągało mi yy, do kubełka. Chociaż można założyć taką skarpetkę, ale nie zakładam, bo stwierdzam, że wtedy kubełek się przydusza.
To jest takie moje stwierdzenie. No każdy będzie miał swoje zdanie, ale jak widzicie, woda jest czysta. Oczywiście podmianki robię. No i poza tym co karmię je i tyle. Tyle co chodzi o gupiki. Zbrojniki rozrabiają. A tu teraz Państwu pokazuję wyścigowca. Proszę zobaczyć sobie, jak biega. Fajnie sobie chodzi. On nie chodzi, on biegnie. Także jest, jak Państwo widzą, zdrowy żółwik. Nic mu nie dolega. No, patrzy się teraz. Pozdrowienia dla Państwa. Posyła żółw. Tu właśnie trzyma go córka. No i sobie idzie, jak widzicie, do góry po dłoni. No i tak to wszystko wygląda. No jeszcze sobie pobiega. A tutaj już daliśmy go do akwarium. No i cóż, jak widzicie, pływa, fajnie się zachowuje. Rześki, gość. Chociaż nie wiem, czy to gość, czy dziewczynka, ale zobaczymy później. Tu zostały krewetki, no i chyba jeden gupik mi został, ale z czasem go złapię. Krewetki oczywiście tutaj zostają. No i do tego akwarium wrzuciłem właśnie ślimaki. Także sobie sam będzie łowił. Ale widzieliście teraz, jeden gupik przepłynął i krewetki. No i cóż, życzę Państwu szczęśliwego nowego roku. Spotkamy się w nowym, po nowym roku, już w nowym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pozdrawiam serdecznie, z tej strony Rybka. Cześć, trzymajcie się zdrowo.